Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. Jest to odcinek 43. I tak, pokażę wam zmiany, bo nie nagrywałam od chyba 3 czy 4 miesięcy niczego, więc dużo się zmieniło. Otóż w tamtą i w tamtą prawie do końca jakby są takie słupy. Jesteśmy teraz w dżungli, jakby ktoś nie skojarzył. No sobie postawiłam te, żeby nie chodzić za każdym razem na górę, jak mi się skończy jakieś coś, no wiecie, żelazo, czy bym musiała sobie robić kilof i też mam tu skrzynkę i mam tu ten kilof, żeby też nie łazić za każdym razem, jak diamenty znajdę. I teraz tak. Tutaj jeszcze jakby zmienię te ściany, żeby były takie bardziej jakby normalne. Tego na ostatnim odcinku chyba nie było, ale dobra, trzeba zrobić tak. Mam tu tylko 14 diamentów, zaraz wam powiem dlaczego. Tylko sobie przerobię wszystko na bloki, bo inaczej mi się nie pomieści. Złotko. I to, dobra. Tak. Po prostu było tu tak dużo, że po prostu przeniosłam sobie do tej zwykłej, normalnej, w sensie tej głównej bazy, żeby po prostu tutaj nie marnować miejsca i tak, żeby było tam po prostu więcej diamentów. Tego chyba nie było na poprzednim odcinku, znaczy na poprzednim odcinku w ogóle to nie byliśmy, ale na ostatnim odcinku, kiedy byliśmy w dżungli, to tego chyba właśnie nie było. Tutaj sobie po prostu dorobiłam drugą część magazynu, bo mi się nie mieściły rzeczy. Tu mam taki burdel. Dobra, i teraz przejdziemy się do głównej bazy, żeby pokazać wam wszystkie zmiany. No, następną zmianą jest, jak widzicie, mam śmierci 14. Było ich mniej, jak pewnie pamiętacie, było bodajże 11. Więc przybyły 3 śmierci. Dwie na pewno są od tego, że spadłam po prostu robiąc grindera w tą dziurę taką. Trzecia bardzo możliwe, że też od tego, ale to mogło być coś takiego głupiego, jak na przykład Creeper mnie wybombił, czy bo ostatnio zbieram expa, bo już prawie kończę moją zbroję diamentową, więc dużo expa zbieram, bo chcę to jak najszybciej, no bo umówmy się, jest 43 odcinek, a ja chodzę jeszcze w żelazie, to trochę no słabo. Więc po prostu chciałam jak najszybciej zbierać expa, więc sobie zabijałam mobki. No i chyba Creeper mnie wybombił raz. No i dwa razy spadłam z tego grindera i stąd tyle śmierci.
No. Nawet tyle zmian było, że nawet sobie na karteczce zapisałam 3, chociaż to i tak nie są pewnie wszystkie. To nawet na pewno nie są wszystkie, bo na karteczce nie napisałam ani tego, że tam rozbudowałam trochę tamtą kopalnię, co wam już pokazałam, ani tego, że rozbudowałam magazyn, więc to już dwie zmiany. Możecie słyszeć, jak mi wali klawiatura, dlatego że mam nową. Dostałam, jak zaczęła się ta kwarantanna bez szkoły, to po prostu musiałam częściej używać komputera, no. A ostatnio mój komputer, nie wiem co się stało, ale ma jakieś problemy i na tej zwykłej klawiaturze, bo ja mam laptopa, nie? I na tej klawiaturze jakby normalnej nie działa i o kilka liczb kontrol nie działa i po prostu trudno bardzo się jakby cokolwiek robiło, bo za każdym razem musiałam robić to dotykowym ekranem, bo ja mam dotykowy ekran w laptopie i musiałam jakby odpalać tą klawiaturę na ekranie, żeby dotknąć palcem, no i po prostu to zaczęło wkurzać, więc mam teraz nową klawiaturę razem z myszką, też myszka jest nowa, były w zestawie. O matko, zacina. No, one są różowe, więc mój ulubiony kolor, więc się cieszę. Tak. No, zaraz dojdziemy do kolejnej zmiany, bo ona jest w neterze. O, właśnie tutaj. Dorobiłam do tego momentu słupki. Bo w pewnym momencie był taki moment, to było jakieś 3 godziny temu, <laughs> że stwierdziłam sobie, o matko, nie wiem co mam robić, więc po prostu zrobiłam to, co mam niedokończone, czyli właśnie zaczęłam jakby, kontynuowałam tworzenie tych słupków, no bo tam wiecie, zbijam wszystkie pochodnie po drodze i żeby bardziej było oświetlone, nie? Dobra, jesteśmy. I zaraz będą kolejne zmiany. I to była następna zmiana, której też nie zapisałam. Zmiana już trzecia. Teraz zmiana czwarta. Zaraz zobaczycie. Nie pamiętam, czy były koty na ostatnich odcinkach, ale są koty, więc to może być zmiana czwarta, nie pamiętam. Jeszcze się prześpię. Bo mogły być te koty, ale mogły ich być też nie być, bo jeśli nie było, to po prostu wam powiem, że szukałam po prostu kilkadziesiąt dni minecraftowych, szukałam wioski, gdzie byłby villager z naprawą do kupienia, książką, w sensie nie było. No, kolejną zmianą jest farma, bo farmy też nie było, tego jestem pewna.
Tak. No, tak. To tutaj tyle. Tutaj jeszcze melony postawiłam, ale to chyba było ostatnio. Dobra, dalej. Dobra. Teraz zmiany, które sobie zapisałam. Tak. Tutaj dorobiłam jakby cegłowy korytarz, tylko miałam strasznie mało gliny i chciało mi się szukać, więc po prostu podłogę i sufit zrobiłam z tego, z półpłytek, bo wtedy jakby mniej się marnuje i jest bardziej oszczędnie. I tak, wszystko tutaj zrobiłam, jakby grinder jest już ogólnie skończony i zrobiłam wszystko tutaj wystrój. Jakby tam w środku co się spełnią moby, to jest tak jak było, w sensie, że po prostu kobel, no bo przecież to mi się spełnią moby i tam nawet nie patrzę, więc bez sensu jakoś to wystrajać. I wygląda to teraz tak. Tutaj mam płytki na wypadek, gdyby jakiś creeper wybuchł. No. I mobki sobie spadają. Czasami nie umierają, wtedy jest dobrze, bo mogę sobie podejść, walnąć i one umierają i do tego jeszcze dostaję expa i jest spoko. O kurde, ale mi zacina. Dobra. I tutaj się po prostu zbierają itemki, ja je potem podnoszę. Zdarzają się, że na przykład sztabka żelaza, raz nawet miecz, co prawda zużyty, ale miecz mi wypadł chyba z zombiaka. Znaczy nawet na pewno, no bo nie ma nic innego, co by się mogło zespełnić z mieczem. To jest moim zdaniem bardzo mała szansa. Była raz marchewka, był ziemniak. No. I też na początku jakby tutaj w tej no, komorze, czy nie wiem jak to nazwać, były 4 golemy. Nie sprawdziło się to, albowiem umarły po 4 minutach i to było dosłownie. Pierwszy umarł w minutę, potem ja przyszłam tutaj i ten jeden już nie żył. Ja patrzę, te wszystkie 3 są już takie, wiecie, bo w tych nowszych wersjach jest coś takiego, że można je jakby... O, był zombie z mieczem. Można je jakby naprawiać żelazem. I właśnie przyniosłam żelazo i je naprawiałam. I naprawiłam je po następnej 2 minutach one już były znowu takie zużyte, te 3 pozostałe. No i po prostu stwierdziłam, że nie będę ich naprawiać. Po prostu poszłam na górę coś tam zrobić, wróciłam jakieś półtorej minuty później i już nie żyły, więc stwierdziłam, że a dobra, nie będę marnować tyle żelaza, bo przecież w życiu nie będę tam chodzić co 5 sekund, żeby je naprawiać, nie? No bo to by się jakby mijało z celem. Bo to ogólnie ten pomysł ściągnęłam od Madzi, bo Madzia też stawia sobie golemy na przykład przy jakiejś ekspiarce, takie różne. Uznałam, że to jest dość bardzo no nie wiem, praktyczne. No i też tak zrobiłam, tylko u mnie to się nie sprawdziło, po prostu za dużo tych mobów spadało, bo tych pięter nawet nie wiem ile jest, ale ze 20 możliwe, no i po prostu to było dla nich za dużo. Okej. Jakby wiem, że mi się zbroja niszczy, ale to nieważne. Dobra, następna rzecz będzie już jakby tam w starej miejscówce, ale jeszcze to pokażę, że tutaj zmieniłam jakby ten, bo było tak dużo tych upadków, że nie mieściły się w jednej skrzyni. Tutaj jakby mam porobione, ten miecz jest już prawie skończony, jeszcze do niego bym chciała dorzucić niezniszczalność 3, żeby jakby, wiecie, najwolniej jak się da się niszczył. I się zastanawiam, czy po prostu nie zabrać tej niezniszczalności z kilofa, a potem znaleźć niezniszczalność jakąś oddzielną na kilofa. I tam sobie tą zbroję ulepszam cały czas. I na razie jest spoko. Dobra, teraz pójdziemy na starą miejscówę. O, cześć! Co sprzedajesz? Nie opłaca się nic. Dobra, bądź tu jak wrócę, a ja cię zabiję i ci ukradnę lamy. Spoko? Dobra, to fajnie, pa. Tak. Okej. Przejedziemy się. Nagrywałam tak dawno, że ja naprawdę kompletnie nie wiem, co wy widzieliście, co nie. W sensie, wiem, że na pewno to widzieliście, że to jest skończone, bo to już było bardzo dawno. Ale jest parę takich rzeczy, że no pewna bym nie była. Więc jak wam pokażę coś, co już było, no to nie miejcie mi za złe, ale no po prostu naprawdę nie pamiętam. Okej. Dobra, już dojeżdżamy. Wiem jakby, że mi się zbroja już prawie zniszczyła, ale ja ją zmienię. No, a tak w ogóle ostatnio zaczęłam używać już takiego normalnego skina. Mogę wam pokazać, jak on wygląda. Tak, od przodu i od tyłu. No, po prostu Steve już mnie zaczął tak wkurzać, że po prostu wziąłam sobie skina. Tylko skinów mam obecnie chyba 4 czy 5, więc bo ja ich w żaden sposób nie personalizowałam ani nic takiego. Tu się chyba nic nie zmieniło, to nie będę nawet chodzić. Nie personalizowałam ani nic takiego, więc jakby to są po prostu zwykłe, najzwyklejsze skiny ze stronki.
No i tak, tu są krowy, tu są lamy i w ogóle jest stodoła. Nie pamiętam właśnie, czy stodoły pokazywałam, bardzo możliwe, że tak, jestem prawie pewna, ale tak na wypadek mogę wam pokazać, że... No i te lamy to są handlarze, ukradłam i one, jak się je puści tak samopas, to stwierdziłam, że znikają po jakimś czasie, więc trzeba im jakby chyba nałożyć dywany i te nie znikają mi od dłuższego czasu, więc to... Okej. O, i buty mi się rozwaliły. O, nie ma dźwięku z gry. Sorry, miałam włączyć, bo spersonalizowałam jakby w ustawieniach nagrywarki. <laughs> Nagrywarki. Programu do nagrywania, tak żebym ja była głośniej niż dźwięk z gry, no ale trudno. Tak, to jest kolejna zmiana. Dobudowałam drzwi tu i tu. Nie wiem, czy to widzieliście, ale tutaj sobie zaczęłam stawiać torty. No nie wiedziałam, nie miałam kompletnego pojęcia, co zrobić w tym pomieszczeniu, więc stwierdziłam, a, no sobie postawię torty. No i tak jakoś wyszło. I tutaj postawiłam craftingi, bo mnie wkurzało też razem z drzwiami właściwie co zrobiłam. I tu są marchewki. To też nie wiem, czy było. Bo po prostu postawiłam sobie craftingi, bo przychodziłam i chciałam coś skraftować i mnie wkurzało, że nie mogłam, no to po prostu sobie postawiłam. No. O matko, ale się odzwyczaiłam od nagrywania. No. Tak. Tak, w ogóle to chyba już na tyle ze zmian. Znając życie, przypomnę sobie też po nagraniu coś, czego wam nie powiedziałam. No ale trudno. Już tak mam. Więc wydaje mi się, że to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć!